Tak to jest, jak się rolki łączy z zakupami i w promocji jest kola. Także tutaj plecak, w którym jest akumulator, służy do przytrzymania tej coli, żeby mi nie spadła. Natomiast jakoś trzeba będzie zająć się zakupami, gdzie są dość delikatne rzeczy, plus rolkami. Tak wygląda docelowo zapakowany rower. Tutaj torba z zakupami jest przytwierdzona przy pomocy zapięcia. Natomiast rolki wiszą z tej strony fotelika. Samochody powinny widzieć tylne światło. Wszystko udało się bez problemów dowieść.